Kiedy byłam małą dziewczynką, śpiewałam taką piosenkę. Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka, niedługa, niedługa, nie krótka, lecz w sam raz, a ty mi, koteczku, buzi dasz. A teraz przeczytam wam legendę z polskich ziem, z Krakowa, o wawelskim smoku. Wybudował król Krak nad Wisłą zamek obronny, palisadą dębową otoczony, mocny i piękny. U stóp góry wawelskiej, na podegrodziu, bielały chaty rzemieślników, piekarzy, garncarzy. Wiecie, co to jest? Kim był garncarz? Robił garnki z gliny. I szewców. Nieco dalej wśród pól i lasów rozłożyły się chłopskie zagrody. Cieszył się Krak, patrząc na swoją żyzną i bogatą krainę. Akurat kmiecie, czyli chłopi, kołacz upiekli z tegorocznej mąki. Wszyscy będą się radować, śpiewać i tańczyć. Poczciwy Krak uśmiechał się do siebie. Nie przeczuwał, jaką niespodziankę zgotuje mu los. Następny dzień zapowiadał się wspaniale. Rozgrzana słońcem ziemia pachniała jak świeży bochen chleba. Właśnie barwny korowód dożynkowy ruszył na Wawel, gdy nagle niebo pociemniało, jakby chmura jakaś ogromna zasłoniła słońce. Ludzie zadarli głowę i struchleli. Nie chmura to była, ale potwór skrzydlaty, rybią łuską pokryty, ogniem ziejący.
Zawisła poczwara nad Wawelem, a po chwili z szumem skrzydeł opadła na brzeg Wisły. Wszyscy widzieli, jak wypełza do skalnej jaskini pod zamkiem. Blady strach padł na krakowian. Następnego ranka smok wytoczył się z jamy i zaryczał groźnie. Rzućmy mu jakąś kozę albo owcę na pożarcie, bo inaczej gotów zagrozić ludziom, szeptali trwożnie królewscy doradcy. Tak też zrobiono. Potwór połknął daninę, popił wodą z Wisły i wczołgał się do jamy. Na drugi dzień historia powtórzyła się z tą różnicą, że na deser porwał jeszcze parę owiec z królewskiego stada. Jak tak dalej pójdzie, biadali ludzie, gad pochłonie cały nasz dobytek, a wtedy... Aż strach było myśleć, co wtedy. Najmędrsi krakowianie godzinami radzili, jak zgładzić poczwarę. Różni śmiałkowie próbowali walki ze smokiem. Niestety, potwór był tak silny, że jednym uderzeniem łapy czy ogona wyrzucał w powietrze rycerza w pełnej zbroi. A ci, którym udało się dosięgnąć go mieczem, opowiadali, że skórę ma tak twardą jak skała. Jak stawić mu czoło? Jak się bronić? Smutek i strach zagościły w Krakowie. Ludzie niechętnie wychodzili z domu. Biedny król nie spał po nocach ze zgryzoty. Gdy zdawało się, że nie ma już żadnego ratunku, do bram zamku zastukał ubogi szewczyk. Miłościwy panie, rzekł do kraka, skoro nie da się zwalczyć smoka siłą, może uda się postępem, podstępem. Król z szewcem długo naradzali się w sali tronowej. Gdy stamtąd wyszli, zasiedli razem do stołu, a krak pierwszy raz od wielu dni z apetytem wziął się do jedzenia. Następnego dnia o świcie szewczyk ruszył do smoczej jamy. Na plecach niósł barana, a właściwie baranią skórę, wypchaną smołą i siarką.
Szybko wyjął zza pazuchy 4 grube patyki i na nich postawił swe dzieło. Naści, gadzino, mruknął i wziął nogi za pas, bo z jamy dobiegło smocze sapanie. Potwór głodny był strasznie, bo poprzedniego dnia zaledwie 2 chude gęsi znalazł przed swoją jamą. Jednym kłapnięciem pożarł barana, oblizał się i zionął ognistym oddechem. Nagle, co to? W brzuszysku zaczęło go coś palić. Pognała poczwara ku Wiśle, zanurzyła pysk w fale i zaczęła pić. Patrzył na to krak z okna zamku, patrzył szewczyk z górki pod lasem. Gadzina piła, piła i piła. Brzuszysko pęczniało jej coraz bardziej. Nagle potężny huk wstrząsnął powietrzem. Przestraszone ptaki frunęły w niebo, ludzie powybiegali z chat. Hurra! Krzyknął szewczyk, a król padł na kolana, dziękując niebu za wybawienie. Pękło obrzydłe smoczysko na 100 000 kawałków. Wielka radość zapanowała w mieście. Krak obsypał dzielnego chłopaka darami. Jedzono, pito i tańczono przez 3 dni. A czwartego dnia każdy wziął się z radością do swojej zwykłej roboty. Kmiecie zaczęli krzątać się przy gospodarstwie, garncarze lepić garnki, a szewczyk zabrał się do szycia butów ze smoczej skóry dla króla. Piosenka z mojego dzieciństwa o kotku. Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka, niedługa, niedługa, nie krótka, lecz w sam raz, a ty mi, koteczku, buzi dasz.
Przeczytam wam bajkę o żabie. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada: jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada: Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie: jestem chora. A doktora chora słucha. Mam być sucha? Będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła. Suszyła się długo, suszyła, aż tak wyschła, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho. Wlazł kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, lecz w sam raz, a ty mi, koteczku, buzi dasz.